Dla Chińczyków swego czasu nie było rzeczy niemożliwych do wykonania. Byli w stanie zdowngrade'ować Tekkena trzy aż pod ośmiobitowego Famiklona, co również tyczy się i gier szesnastobitowych z konsoli Super Nintendo. Jako przykład podaję Wam Kontrę. Ale to nie są największe zboczenia, jakich się dopuścili. Moim zdaniem największym zboczeniem jest system Windows dziewięć osiem, jaki został wypuszczony w okolicach dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące drugiego roku. I, i dzisiaj zagłębimy się w struktury tego systemu pod ośmiobitowego Famiklona, to znaczy to jest taka profesjonalna klawiaturka z myszką, e, z dodatkowym padem i można tutaj działać cuda. Ok, system nam odpalił, ale na takim małym falstarcie ja wcisnę reset i patrzcie, memory test. Możemy wejść do BIOSa. Nie. Niestety nie możemy wejść do BIOSa. To jest taki mały fake dla łatwowiernych. F jeden. Też nic się nie dzieje. No dobra, poczekajmy, co tutaj nam się teraz wczyta. I tak, jesteśmy użytkownikiem T H X. Czyżby nam dziękowali za zakup? Za bardzo dobry zakup. I tak, specjalnie wyciągnąłem ten sprzęcior, żeby tutaj mieć no, profesjonalny użytek, jak najbardziej profesjonalny użytek z tego systemu. Jest klawiaturka, jest myszka, tylko że nic tutaj nie działa jak powinno działać. Jeśli chodzi o myszkę, nie mamy władzy nad kursorem. O, na tym przycisku kursor się porusza, ale nic nie jestem w stanie więcej tutaj zdziałać. Tak więc niestety, ale muszę przepiąć kontroler w miejsce mychy. No właśnie, że... Dobra, jest nieoczekiwana zamiana miejsc. Teraz mycha. Tutaj w ogóle nic się nie dzieje. A padzior. Tak, przy kontrolerze już mamy władzę nad kursorem. Czy tutaj możemy coś wpisać, zmienić? Nie. Dobra, to zatwierdzamy, tylko nie wiem na którym. Cały ten Windows jest po chińsku.
Nie tu. Dobra. Bei Tong Fang. Przynajmniej wiemy, kto jest za to odpowiedzialny. I tak, wyrzuciło nas już do pulpitu. Jest mój komputer, pliki, dokumenty, sieć, internet, a nawet kosz. Tak, menu start. Tu możemy już sobie zrobić na dzień dobry Windows Update. Tylko wiecie, czy my tu w ogóle coś możemy zrobić? Bo w... jak możecie zobaczyć, tym Chińczykom nie brakuje wyobraźni. To nie jest byle jaki tam set developing, to jest po prostu sztuka. Windows Update. Czy tutaj coś jesteśmy w stanie zrobić? Też nie. No trudno. Nic nie działa, więc skasujmy to okno. Tak. Stacja dyskietek, dysk twardy C, partycja D, odtwarzacz płyt C D, narzędzia i sieć. Zobaczmy, co tutaj się skrywa. Jakaś bitmapa. A! Jest to obrazek z gry Pikachu. Tam było chyba cztery gry w tym zestawie. Oczywiście krapiszcze jakich mało, ale jak będziecie chcieli, możemy kiedyś przejrzeć gry Pokemony, jakie mi się udało <laughs> zebrać do kolekcji. Patrzcie, tutaj mamy zadanie matematyczne do rozwiązania. Tylko że nie idzie wpisać wyniku, no. Taki to jest kicz, ten Windows. Co my tutaj jeszcze znajdziemy? Partycja D. Coś takiego. Więcej obrazków? O, klimat świąt. Nie, nie, nie. Chyba już więcej w to nie będziemy wchodzić. Tu są jakieś narzędzia. Czyżby drukara? Hapek. Nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Mhm. Możemy wysłać faksa do Chin. Ale niestety też nic się nie da zrobić. Jak widzicie, ten cały system Windows to jest po prostu fake. Nic się nie da zdziałać. M S DOS, klawiaturka jest, ale niestety nic się nie da wpisać. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego z narzędzi?
Photoshop. Wiecie co, jakby to wszystko było w jakimś stopniu sprawne, by to działało, to jeszcze by można powiedzieć, że okej, Chińczycy tutaj y, coś próbowali, ale Excel, ale tak próbowali, że, że nic nie idzie zdziałać. Word też nic. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Kalkulator. Tak więc małe chińskie dzieci tutaj mogły mieć z tego ubaw. Może to był, wiecie, program, gdzie małe chińskie dzieci uczyły się w przedszkolu. Windowsa już, patrzcie, coś, w coś weszliśmy. A to nic takiego. Notatnik, jakiś Word. Nie. Jeszcze zobaczymy tego e, Painta. Gdzieś tu powinien być. To jest to. Też nic. Też nic, totalna lipa. E, nie wiem, czy w ogóle ten system będzie wydawał z siebie jakiś dźwięk. Jest suwak głośności. Oczywiście niedziałający. Zmiana klawiaturki. Nie da rady tego zmienić. Strefa czasowa. To samo. No i to by było chyba na tyle. Jeszcze w koszu coś może być. Tekst. Nic się nie da otworzyć. Patrzcie, weszliśmy na stronę sohu kropka com. Mamy internet bez internetu. I chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o to wszystko. Możemy się wylogować? Spróbujmy. Coś się dzieje. No i jesteśmy w punkcie wejścia do systemu. Z tym, że nie mam już ochoty się tym bawić. Jest to po prostu tragiczne. Cokolwiek oni chcieli zdziałać, nie udało im się. Jest to tragiczne. Trzymajcie się od tego z daleka. Na razie!